Mamy zadanie, żeby rozwiązać sobie takie równanie. Co tu zrobimy? Na początku 2x do potęgi trzeciej przepiszę oraz 3x kwadrat również przepiszę, natomiast 10x oraz 15 przenoszę na stronę lewą, czyli zmieniam im znaki na minus 10x minus 15 i to ma być równe 0. Teraz tu mam 2x do trzeciej plus 3x kwadrat, x kwadrat wyłączę sobie przed nawias, otrzymując 2x plus 3, ponieważ kwadrat razy 2x to jest 2x do trzeciej, x kwadrat razy 3 to jest 3x kwadrat, natomiast tutaj mam minus 10 i minus 15, więc minus 5 wyłączę przed nawias, otrzymując 2x plus 3 w nawiasie, ponieważ minus 5 razy 2x minus 10x, minus 5 razy 3 minus 15, no i to ma być równe 0. Teraz zauważmy, że tu mamy 2x plus 3 oraz tu mamy 2x plus 3, więc możemy sobie to śmiało wyłączyć przed nawias, a to, co stało przed nawiasami, ląduje sobie po prostu w drugim nawiasie. Iloczyn jest równy 0 wtedy, gdy pierwszy nawias jest zerem lub drugi nawias jest zerem. Czyli tutaj dostaniemy sobie, że 2x plus 3 równa się 0. Jeżeli odejmiemy trójkę, no to 2x to jest minus 3. I jeżeli podzielimy to przez 2, to x to jest minus 3 drugie. Gotowe. I teraz ewentualnie drugi nawias, czyli mamy x kwadrat minus 5 równa się 0. Jeżeli dodamy sobie piątkę, otrzymamy, że x kwadrat to jest 5. I po spierwiastkowaniu x jest równy pierwiastek z 5 lub x to będzie minus pierwiastek z 5 i zadanie mamy rozwiązane.